Oczywiście uwielbiany przez e, bańki mydlane. Dlatego e, dają mi się dotykać. Słuchajcie, tu zrobiliśmy ciasto, a teraz spróbujmy zrobić też ciasteczka według mojego przepisu. A ciasteczka robię tak, że już nie używam sznureczka, tylko wlewam ten płyn do baniek mydlanych do środka wody. I co mi tutaj się wyłania?
Dużo baniek.
Robią się same.
Ciasteczka.
Ciasteczka. Wspaniałości, naprawdę.
Chodź, księciuniu.
Król!
Też
O.
Toczki jak trzeba.
Weźcie sobie do ręki, proszę bardzo. Proszę.
Jest. Nie, do buzi nie.
Proszę. Kto chce, to bierze. Możemy tam prze przesunąć dalej.
A to jest ciepłe.
Ciepłe.
To można się zagrzać.
Pod kołdrą.